Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj sobie pobudujemy, a mianowicie, że zbuduję dom, ale każdy pokój ma inny budżet. Na przykład jeden jest za 10 tysięcy simolonów, a drugi za 10. Nie próbowałem tego wcześniej robić, ale takie youtuberki jak Plumbella czy Lilsimsie to robiły, więc linki zostawię wam w opisie. Będę właśnie losował takim generatorem specjalnym liczb i właśnie w tym budżecie będę musiał umeblować dane pomieszczenie. I zaproszę was jeszcze na mojego Instagrama, który wyświetli się gdzieś tutaj na ekranie, bo chcę, przyznam wam się szczerze, troszkę zdobyć tych obserwujących tam. I co? Zaczynajmy, <laughs> bo ja już się nie mogę doczekać. Okej, a więc tutaj macie na dole generator i uwaga, generujemy sobie i pierwszym pokojem będzie, niech to będzie na przykład przedpokój, <laughs> albo boję się powiedzieć przedpokój, bo wylosuje nam 10 tysięcy. Kuchnia, no co? Kuchnia, niech będzie kuchnia. Okej, a więc generujemy 9188. Cieszę się, że nie powiedziałem, że przedpokój, bo z tą liczbą jakbyśmy mieli przedpokój zrobić, to by było całkiem słabo. Okej, a więc kuchnię zrobię tutaj z racji tego, że mamy całkiem spory spory, w zasadzie nie spory, bo te wszystkie takie sprzęty do kuchni to są chyba raczej drogie, więc zrobię tą kuchnię, myślę, że taka będzie wielkość w porządku. Okej, i mamy to, więc zacznę może właśnie od takich drogich sprzętów, bo tutaj lodówka, no jak widzicie, kosztuje około ilu tam było 2000, także nie jest źle jeszcze. Zrobiłem coś takiego, ale nie do końca mi się to podobało, więc wiecie co, ja to po prostu usunę. No niestety, nie wyszło tak jak chciałem. Tylko szafeczki są ładne, ale cały dodatek jest dosyć średni moim zdaniem. Przynajmniej tyle, co ja pograłem. Oczywiście możecie się ze mną nie zgadzać, ale możecie się zgadzać. No i niestety nie ma żadnych szafeczek, takich, które by tutaj się spasowały ładnie. Ale niestety z tymi meblami nic mi nie pasuje tutaj. No i właśnie to jest problem tego, że nie ma tej palety kolorów, no nie? Jakby była, to by można było sobie pozmieniać kolorki i wszystko ładnie do siebie dopasować. Okej, przyznam wam się szczerze, że myślałem, że ten budżet wystarczy nam na więcej jakby, że będziemy mogli za to kupić więcej, ale się troszkę przeliczyłem, szczerze mówiąc. Okej, jednak zmieniłem troszkę koncepcję i pozmieniłem kolory, żeby to jakoś bardziej do siebie pasowało, powiedzmy. I jakoś jestem chyba bardziej zadowolony. Zostało nam jeszcze 1400 simolonów, więc coś tutaj jeszcze by wypadało. A, właśnie, jeszcze okna i drzwi przecież, dobra, już bym zapomniał, okej. Okej, tu takie okienko damy, duże. O, takie przejście tutaj właśnie. O, i jeszcze zmienimy sobie oświetlenie, bo to też jest ważne dosyć. Okej, i pomalujmy, bo pomalować też by wypadało na jakiś kolor. No powiem wam, że bez modów to coraz ciężej się w tej grze buduje. Już przywykłem po prostu do modów totalnie, tak mega mocno i ciężko, ciężko mi się buduje, przyznam wam się szczerze.
Okej, i mamy 17 simolonów. Naprawdę więcej nie jestem już w stanie wydać w tym pomieszczeniu. Naprawdę, uwierzcie mi na słowo. Okej, więc mamy zrobioną kuchnię. Jest średnio. Dobra, losujemy i teraz będziemy mieli... Zróbmy może jadalnię właśnie. Czekajcie, o, dobra, jadalnię. 4340, moi drodzy. Okej, a więc sobie tą jadalnię taką niedużą. Kupimy właśnie to samo, co tutaj do kuchni. Nie wygląda to dobrze jednak, <laughs> naprawdę. Jest strasznie to wygląda. Nie podoba mi się totalnie, co ja tutaj zrobiłem. Krzysztof, nieźle, po prostu nieźle. Dobra, dajemy stół. Chciałbym tutaj też dać takie krzesła podobie, w sensie kolorystycznie, żeby to pasowało mniej więcej jakoś. Ale czy będzie tego, moi drodzy? Ja powiem wam szczerze, nie lubię koloru zielonego w sensie w takiego zielonego. Taki ciemny zielony jest piękny, ale w Simsach jest strasznie mało takiego koloru. Albo damy tu żółty. Żółty już jest taki dla mnie bardziej przyjemny. Można by tu postawić regał z książkami <laughs> w zasadzie. Postawmy, a co? Kto nam broni? Może jakieś driny byśmy tu postawili? Driny tu by Nie, to nie pasuje ni w oko. <laughs> Mamy za małą tą jadalnię, a nie ma co tu postawić. Może kominek bym tu postawił? Dobra, postawmy kominek. No i patrzcie, całe pieniądze zagospodarowane. Bardzo pięknie, Krzysztof, bardzo pięknie to zrobiłeś. Można by dynię, ale to już nie te święta, nie? Nie te święta z dyniami. A, bo braknie nam pieniędzy na ten. I elegancko. Przyznam wam się szczerze, że ja już trochę zapomniałem, jak te rzeczy z Simsów bez modów są niezbyt ładne. No ale dobra, może ja po prostu nie umiem budować. To jest prawdopodobne bardzo. To jest prawdopodobne. No dobra, mamy to, więc teraz, moi drodzy, salon. Czas na salon. Włączamy tutaj i wygeneruj. 4668. Ogólnie to też zawsze mam tak, że jak mi coś nie wyjdzie, to ja mam takie, że ej, bo to mi nie wyszło, może sobie odpuścić, no może tego nie wrzucać, ale z drugiej strony spójrzmy na to tak, czy wam wszystko, w sensie wam, ja nie mówię, że wy mówicie, że o nie, nie, nie wrzucaj, nie? Ale jest, ostatnio spotkałem się z czymś takim, że mi tam napisał, że brzydko, powinienem to usunąć i w ogóle nie wstawiać. A ja takie miałem, że a czemu? Przecież ja też jestem człowiekiem, tak? Mi też może coś tam nie wyjść. Teraz się tłumaczę, bo mi nie wychodzi właśnie, ale właśnie to jest ten moment. Musicie mnie wspierać w tym łez padole, naprawdę. Wspieracie mnie? Mam nadzieję, że tak. Dobra, damy sobie taką żółtą kanapę. Dobra, jakoś coś tam wychodzi mniej więcej, nie? Nie jest źle, nie jest dobrze. A trapa kominka? Tu można świecę postawić, z tego co wiem. Będzie tak świąteczny klimat, bardzo fajny. Dobra, i damy sobie tak. Może jakiś dywan też by się tu przydał. Przyznam wam się szczerze, że wygląda to okropnie. Ej, a ja tu nie dałem do tego, do jadalni okien. Super, po prostu, Krzysztof, to wykminiłeś tak Tak super, że nie ma okien w jadalni. Dobra, pomalujmy, bo pomalować też by się przydało trochę. Absolutnie powiem wam już teraz w tym momencie, ja nie umiem budować w Simsach, okej, przyznaję się do tego. No i okej, mamy zrobiony salon, nasz budżet się skończył. Więc teraz, moi drodzy, zróbmy łazienkę. Tak, więc włączam tutaj i łazienka będzie, uwaga, uwaga, za 6914. Mamy ten budżet, <laughs> mamy ten budżet, moi drodzy, mamy go, trzymajmy. Niech będzie taka i tu zrobię przedpokój, tu zrobimy sypialnię. To będzie taki domek, będzie miał tylko parter jakby. Więc zobaczmy, co z tą łazienką. Okej, a więc wannę kupimy drogą, bo nas stać. Mamy, o! Powiem wam, że coraz gorzej to widzę po prostu. Tragedia, tragedia. Ale pamiętajmy o tym, że czasami zdarzają się takie wypadki, że no właśnie dom wygląda w ten sposób. Naprawdę, dom w Simsach może wyglądać w ten sposób. To nic się nie dzieje złego. Naprawdę nic się złego nie dzieje. Okej, mamy to. I teraz tak, tutaj zrobimy sobie właśnie przedpokój, taki nieduży. Okej, ale możemy wybrać jakieś ładne drzwi przynajmniej. Ale w tym domu nic do siebie nie pasuje, od tego trzeba zacząć. Krzysztof, tu już nic i tak nie będzie pasowało, mój drogi. Tu już nie ma po prostu, koniec. Tu już wiesz, nic, chociażbyś w magii użył, to tu się już nic nie wymyśli z tego niestety. Ale doceńmy to, że naprawdę się starałem. Naprawdę, chciałem dobrze, że wyszło jak zwykle, to już jest inna sprawa, naprawdę. Ja chciałem, żeby było dobrze. Zaufajcie mi, zaufajcie mi naprawdę. Chciałem, żeby było dobrze. Wierzycie mi? Wierzycie? Chociaż trochę? <laughs> Nie no, żartuję sobie, ale serio. Ja myślałem, że ten challenge, a taki byłem, wiecie, hop do przodu i w ogóle, że o, łatwy challenge, w ogóle nie będzie trudno, ale jakoś wiecie co? Z tymi wszystkimi meblami w Simsach to jest naprawdę ciężko. No nie wiadomo, co by tu... Ej, drzwi mogę w zasadzie kupić tutaj. Powiem wam, że ojeju, ciemno to widzę. Nie, jak się mówi? Ciemno, czarno, no nieważne. Nieważne. O, można dać coś tu takiego. Myślałem, że to da nam więcej kasy, nie? O, dam sobie tu takie oświetlenie jedno. Elegancko. Dobra, i taki fotel może też dam, niech będzie. Dobra, bo jeszcze trzeba tu pomalować. No tak, zapomniałem, że o, tak i trzeba pomalować. O, i damy sobie tutaj tak. Dobra, elegancko, moi drodzy, słuchajcie. Pięknie, po prostu pięknie. Nie no, żartuję okropnie. Dobra, i generujemy teraz sypialnię. 2612, super. I okej, sypialnia nie może być duża w takim razie, taka będzie. Ale na korytarz to mieliśmy 6000. Dobra, damy kwiatki, bo kwiatki jakoś tak... Jak są kwiatki, to jest jakoś tak milej na sercu, nie? Też tak zauważyliście? Powiem wam, że jestem totalnie niezadowolony z efektów. <gasps> Okien jeszcze nie mamy. O nie, trzeba okna kupić. Ale ten dom wygląda pięknie, po prostu cudownie. No i dobra, to ja teraz zajmę się dachem na szybko.
No i teraz będziemy brali jeszcze budżet na ogród i powiem wam, że to jest najgorszy domek, jaki zbudowałem w The Sims 4, absolutnie. I generujemy teraz, uwaga, na ogród i będzie to 2337, czyli w ogóle dziwi mnie to, że nie zostało w ogóle wygenerowane żadne tam 1 na przykład albo 10. Nie wiem, jak to działa, szczerze mówiąc. W sensie możecie mi wierzyć bądź nie, ale serio nie oszukiwałem, bo jakby po co? Ja nie lubię tak. Jak już coś rzeczywiście chcę robić w ten sposób, to robię to serio, tak, że nie oszukuję, ale żadna taka dziwna liczba mała mi się nie wygenerowała i trochę mi przykro. Coś okropnego totalnie. Ale pamiętajcie, zawsze jest taki patent, że jak coś wam nie wyjdzie w budowaniu za bardzo, to możecie to poprzykrywać właśnie drzewkami i to jest bardzo dobry patent, naprawdę musicie go używać. Pamiętajcie o tym, że jak coś wam nie wychodzi w Simsach czy coś, to przykryjcie to drzewkiem i wtedy już wygląda 10 razy lepiej, mówię wam. Nadal wygląda to, moi drodzy, okropnie. Serio, najgorszy domek w The Sims 4, jaki kiedykolwiek zbudowałem. On jest tak brzydki, że nawet nie chcę tego komentować totalnie. Jakby budowanie właśnie bez bryły jest okropne, bo nie można nic tak, wiecie, pokombinować, w sensie nie ma bryły i musisz każdy pokój robić po kolei. Straszne to jest. To właśnie chyba wszystko zepsuło, zmiotło mnie i wybiło totalnie z wszystkiego. Ale dziękuję wam za oglądanie. Jeśli chcecie więcej takich challenge, to ja bardzo chętnie. Chociaż po tym, co tutaj zaszło, to chyba nie będziecie chcieli. Jakby ja powiem na swoją obronę tylko naprawdę, że ja kiedyś umiałem budować, ok? Pooglądajcie sobie moje szybkie budowy i wtedy <laughs> będziecie widzieć. Ja się nie przyznaję, że zbudowałem to coś, jest okropne, wybaczcie mi, że musieliście to oglądać. Ale ja dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Do usłyszenia w następnych filmach. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa! Zapraszam na Insta.